Trygon ziemi. Osoby urodzone w Koziorożcu to osoby z klasą. Osoby, które doceniają zapachy świeże, nuty przypraw, ale cenią piżmo, ponieważ to właśnie zapach z klasą. Perfumy, które wybierają koziorożce, to te perfumy, w których znajdziemy nuty drzewne, nuty, które odwołują się do nostalgii, smaku, ale właśnie również klasy. Będące gwałtowne, a jednocześnie bardzo ciepłe, lubiące spokój, domowe pielesze i wygody ziemskie byki cenią proste, delikatne zapachy, chociażby róże, jaśmin, bergamotę. Z bykami bywa różnie, ale na pewno docenią perfumy, których flakony można na przykład ponownie napełnić. Analityczną i perfekcyjną osobowość panny ciągnie do zapachów jednoskładnikowych. Tak, te są dla niej wyjątkowe. Gdy panna chce naładować swoje akumulatory, sięga po zapachy lekkie, kwiatowe, omszałe, takie, które zdecydowanie kojarzą się z lasem. To coś, co dodaje jej energii, wigoru i spokoju.